Witam serdecznie wszystkich w systemie miłości Ojca Pio, całego nieba. A niebo przecież wiemy, że jest uniwersalne. Nie ma tam żadnej religii. Ojciec Pio mówił, nie ma żadnych świątyń, tak jak tu na ziemi. Ponieważ tu jesteśmy w kosmosie, wszyscy pogubieni po prostu. Nie wiemy, jak dążyć, którędy iść i kogo się trzymać. Dlatego są różne filozofie, różne religie, chaotyczne. Nieraz stwarzają sobie różne doktryny, które łamią ludzi. Tak samo jak różne ideologie podobnie łamią ludzi. To wszystko jest tylko poszukiwaniem. I system miłości z jednej strony bazuje w pewnej części na religii, na katolickiej religii głównie, i jest otwarta na wszystkie inne oczywiście, jest uniwersalna, a jednocześnie jest ruchem, systemem miłości pozareligijną. Pozareligijnym, ponieważ miłość jest niereligijna. Nie ma religii w miłości. W miłości jest tylko miłość. Dobro, piękno, szlachetność, a religia o tym to są dwie różne rzeczy. Tak samo nie potrzeba w miłości żadnej wiary, chociaż tu na ziemi akurat potrzeba. Dlatego jest powiedziane, że wiara, nadzieja, miłość, wszystkie te trzy, dwie, wiara, nadzieja odpadają, a zostaje tylko miłość. Ona jest sednem wszystkiego i celem naszej podróży po kosmosie, yy, przez różne życia, przez reinkarnację, aż osiągniemy miłość. Dopiero miłość nas wyzwala. Załóżcie, jeśli ktoś ma prawdziwą miłość, przestaje być yy, fanatykiem, czy jakimś jogą, czy jakimś kapłanem. Wszystko to wtedy jest odrzucone, ponieważ miłość nie potrzebuje tego. To tylko ludzie potrzebują, formy potrzebują. Im wyżej czujesz miłość, dobro, piękno, uczucie do Boga, który nie jest religijny, który nie nakazuje żadnej religii, no to jesteś jakby już poza religiami, poza formami, poza kapłaństwem, poza faraonami, wszystkimi kościołami i, i ich przywódców. Ojciec mówił przecież wyraźnie, że, bo pytałem o religię, te trzy największe jakie są, no więc ojciec powiedział, że Bóg tylko dopuścił, że są religie. Dopuścił, bo ludzie się domagali, szukali, mózg słabo funkcjonował, za mało tego mm, duchowego seksapilu było w tym umyśle i błądził, błądził, potrzebował religii, potrzebował różnych form wyrazu, pewnej poezji czy jakichś książek religijnych, ale to wszystko jest, to wszystko jest nic, to wszystko jest zero. Nic nie jest potrzebne. Jeśli ktoś osiąga miłość, osiąga już wszystko. I święty Jan od Krzyża o tym właśnie mówił, że jest najpierw oczyszczenie, czyli takie szukanie, oczyszczanie swojego umysłu z różnych wad, z różnych mm, niedoborów, z różnych y, grzechów, y, różnych złych postaw, krytyki niepotrzebnej. To jest oczyszczenie duszy. No, przy okazji oczyszcza się również ciało, bo, bo ciało też potrzebuje oczyszczenia nie tylko wodą, ale jedzeniem i, i dbaniem o ciało również. Myciem go, balsamowaniem, nacieranie kremami jak trzeba, jeśli jest za sucha skóra, mycie zębów i tak dalej, to też się oczyszcza. I przy tym oczyszczeniu już wchodzimy w pewną kulturę. Kulturę rozeznania, kulturę bycia. To jest właśnie ważne. Później idziemy, jak mówi Jan z piętnastego wieku, idziemy po oświecenie. Czyli jakby dalej jesteśmy w pewnych normach religijnych, pozareligijnych. Oświecenie już troszkę ucieka od religii, już jest coś ponad, wyżej niż religia, bo umysł zostaje oświecony i dąży do tego, aby stać się jednością z tym najwyższym, z tą miłością, bez jakichś hamulców, struktur i przydzielonych w różnych kręgach społecznych, jakichś tam religii, sekt i tak dalej, wyznań czy filozofii chrześcijańskiej czy pozachrześcijańskiej. To wszystko w tym oświeceniu zaczyna się rozkładać, pękać. Ten orzech, skorupka tego orzechu, czyli, czyli to wszystko, co jest tak mocno za, zaciśnięte, pęka i dochodzimy do oświecenia umysłu, mózgu poprzez zmysły również, bo szukaliśmy wcześniej, oczyszczaliśmy, szukaliśmy w książkach, szukamy w książkach, jak Ojciec Pio mówi, że znajdujemy na modlitwie, na medytacji, na rozeznaniu duchowym. I wtedy to oświecenie właśnie następuje, ale dusza już nie chce religii, już nie chce chodzić do kościoła, już nie chce sakramentów wymyślonych przez kościoły. Ona chce już tylko pokarmu niebiańskiego i dąży do tego, dąży, dąży wszystkimi siłami, jeszcze trochę się waha, trudzi, męczy, ale szuka oświecenia. I dopiero w wielkiej pokorze zostaje oświecona ta dusza i wie, kim jest, skąd się wzięła, jaki jest jej początek i jaki jest jej koniec. A koniec jest wieczny, to znaczy nie ma końca. Dusza jest wieczna. Koniec następuje tylko w świecie zewnętrznym. Tak jak ten orzech rozbijemy, to ta skorupka odpada, zostaje jądro, czyli dusza.
I, i wtedy mm, staramy się myśleć już inaczej o świecie przez oświecenie właśnie, już te książki takie techniczne, historyczne, jakieś U F O, jakieś pierdoły różne, już cię to nie interesuje w ogóle, bo to wszystko jest poza tobą. Już jesteś wyżej, na wyższym pułapie i nikt z, z cywilizacji ziemskiej, z cywilizacji pozaziemskiej już nie ma do ciebie dostępu. Wszystko odbijasz jak od lustra. Jesteś tarczę masz przed sobą, jesteś chroniony przez, przez moc samego istnienia, przez moc mądrości, przez moc czystości, która właśnie tak działa, że jesteśmy chronieni oświeceniem i znajdujesz wtedy, oś, py, znajdujesz wtedy odpowiedzi sam na wszystkie pytania praktycznie umiesz odpowiedzieć, bo już taką mądrość zdobywasz, tyle już masz doświadczeń różnych i przykrych w tym świecie, że nauczyły cię wiele i zostajesz oświecony. Już wiesz, że cierpienie nie ma sensu, że złe związki nie mają sensu, że trzeba to odcinać jak trzeba i szukać nowych rozwiązań w swoim życiu, swoim, to, co by cię podtrzymywało ku, ku wyżynom. Jeśli będzie cię coś ściągało, to odrzucasz. Już wiesz, że to trzeba odrzucić. Odrzucasz i wtedy jesteś jakby oświecony, mądrzejszy. Ale to nie wszystko. Jeszcze potrzebujesz zjednoczenia. Jeszcze potrzebujesz zjednoczenia, aby się dopełniło to, co jest najpiękniejsze i co jest cel, cel, celem duszy, czyli zjednoczenie z miłością, czyli wejście w stan niebian. Można to już wchodzić w ten stan na ziemi poprzez medytację, poprzez myślenie, poprzez uczucia, poprzez akty strzeliste, obojętne, nie ma znaczenia medytacja. Możesz w ogóle w życiu ani raz nie medytować, a będziesz zjednoczony z Bogiem. Bo ty to czujesz całym sobą, całym sercem swoim. Wiesz, gdzie to jest umieszczone i w tobie to bucha. Bucha to kojarząc różne rzeczy w świecie i widzisz wtedy to piękno w każdym kwiatku, w każdym mężczyźnie, w każdej kobiecie widzisz to piękno, w stylu, w formie widzisz to piękno, w sztuce, w kulturze. Zaczynasz to cieszyć się tym, co jest tak małe się wydaje, że jest takie proste. Bo na, na etapie oczyszczenia, oświecenia jeszcze tego nie widzisz. Potem już cię cieszy wszystko. Wszystko cię już cieszy potem. Każda rzecz, co sobie kupisz, co ci się zepsuje, to już nie ma znaczenia, wszystko cię cieszy. A jak nie masz nic, to też cię to cieszy. Na tym etapie oświecenia, znaczy zjednoczenia już jest zupełnie inny stan świadomości.
wewnętrzne i wtedy nie przeszkadza ci, jak ktoś cię zaprosi na chrzest, <laughs> to pójdziesz, do, do kościoła cię ktoś zaprowadzi, żebyś potowarzyszył rodzinie, to pójdziesz, nie będziesz się buntował, bo jesteś już zjednoczony z Bogiem i dla ciebie to nie ma znaczenia, czy ty pójdziesz, czy nie pójdziesz. Raczej się nie chodzi do kościołu wtedy, do świątyni, bo nie ma potrzeby. Ty jesteś świątynią. To jest właśnie to zjednoczenie, o którym mówił Jezus. Czy nie wiecie, że to wy jesteście świątynią? Że to wy? A wy sobie budujecie kościoły i inne takie świątynie żydowskie na ogół wtedy były różne. I o których Jezus właśnie wypomniał im, że idą do świątyni, a potem, tak jak u nas w katolicyzmie, chodzą co dzień, co niedzielę albo codziennie niektórzy do kościoła, a przyjdzie do domu, to jest rozbójnikiem się staje. Tłucze żonę albo dzieci, krzyczy, wariuje, a do kościoła chodzi i komunię przyjmuje codziennie. <laughs> No takie są właśnie te powijaki katolicyzmu. Więc to jest złe. Oświecenie powoduje, że już cię nic nie dziwi w tym świecie, nic cię nie jest w stanie zaskoczyć, czy wojna, czy cokolwiek innego, jest ci to zupełnie obojętne w znaczeniu duchowym. W znaczeniu pomocy innym to nie jest ci to obojętne, raczej będziesz krzyczał, mówił, żeby przestali. Żeby przestali, bo to nie służy ani oczyszczeniu ludzkiej duszy, ludzkiego ciała, ani oświeceniu ludzkiego umysłu. Więc będziesz krzyczał. Natomiast jeśli chodzi o to już zjednoczenie, to zauważcie, to już wtedy jest jakby obojętność w jakimś sensie. Niebo jest, świat duchowy jest, istnieje, wszyscy tam żyją, a jak jest tu wojna, to ktoś tu przylatuje i wali wszystkich po głowach, jakichś przeciwników. <laughs> Kaski czy hełmy im ściąga z głowy, żeby, żeby zostali poranieni. Nikt nie, nie ma interwencji żadnej z nieba, bo tutaj sami sobie to tworzymy, to, to a, antyniebo tak naprawdę. I dopiero przy zjednoczeniu, przy wyższym standardzie myślenia już, już to niebo jest, już go widzisz wewnętrznie, już za nim tęsknisz, marzysz, masz nadzieję, jesteś zjednoczony z Królestwem Niebieskim. A Królestwo Niebieskie to, to nie jest tak, że Bóg, dziadek siedzi tam na, na chmurkach w niebie i tam rozkazuje się, śmieje i chichocze się z wszystkich, co tutaj się tłuką. To jest stare pojęcie żydowskie. Tak nie jest. Dlatego oni do dzisiaj chodzą w pejsach i w, <laughs> w długich włosach. Nie wiem po co. Bo właśnie mają skrzywione myślenie o Bogu. Złe, kompletnie złe. Chrześcijanie niektórzy też tak robią. Myśli, że jak brodę zapuści i włosy będzie miał długie, to będzie miał anteny i całe niebo będzie się podłączało do jego włosów, będą mu, będą go tam szpikować i promienie puszczać do każdego włosa, żeby go oświecić. <laughs> Tak nie, to nie jest tak. To są bzdury oczywiście. No niemniej Promienie kosmiczne, promienie działają na, na wszystko, na nas działają. Dlatego promienniki są dobre, filtry powietrza są dobre. Ojciec też mówił o tym, czyste powietrze jest ważne. Więc dbać o to wszystko też trzeba, ale generalnie i ogólnie to nie jest tak. My sami wewnętrznie musimy się stać miłością i wtedy się wyzwalamy od religii, od kapłanów, od biskupów, od papieża, od wszystkich się odcinamy wtedy. Bo oni są już niepotrzebni, oni są potrzebni na etapie oczyszczenia. Tylko. Potem tam nie ma oświecenia w Kościele. Wszyscy idą jak baranki na rzeź, a Kościół im właśnie ucina głowy. <laughs> Właśnie swoimi, swoimi różnymi postawami, swoimi mm, siedmioma grzechami. Tak na, na, zaszczuci są ludzie przez Kościół, przez grzech, który sobie powymyślał, że nie mogą żyć, boją się wszystkiego zrobić, są w stresach, chorują przez to, nawet samobójstwo popełniają przez Kościół. I znam takie osoby. Byli przez księży tak zaszczuci, że nie wiedzieli, co zrobić, a jakiś problem na przykład jest właśnie, że małżeństwo się rozlatuje, takie zdrady czy coś, no to Kościół to potępia. A to ojciec mówi, że małżeństwo to jest tylko wymysł czysto ludzki. Jak jest pięknie, to nie trzeba żadnych papierów nawet. Są w związku, pięknie się czują dobrze, kochają się i są ze sobą, ale jak się to rozsypuje, już nie ma więzi, nie ma nic, tylko smutek, nie ma miłości, nie ma zakochania w sobie, to trzeba to zakończyć jak najszybciej, bo to nic z tego nie będzie, tylko będą dzieci traciły na tym, bo matka musi mm, po prostu kochać. Dzieci widzą, jak matka kocha, jak mama kocha i tatuś kocha, widzą i się dobrze wychowują. A jak jest konflikt, no to zauważają, że rodzice się są smutni, niezadowoleni, dziecko wyłapuje tę energię i samo się takie właśnie robi, nie umie się już potem nawet bawić, bo jest smutne, jak jego rodzice. Więc takie rzeczy trzeba umieć robić, trzeba być dobrym psychologiem, jak ojciec Pio mówił, dla księży proponował ci, którzy spowiadają jeszcze na tym etapie oczyszczenia, żeby byli dobrymi psychologami, doradzali ludziom trochę. No ale jak będą doradzać, jak sami nie mają żon, nie mają nic, jak nie wiedzą, jak się dzieci wychowuje, nic nie rozumieją ci księża, kompletnie. To są takie tłumoki. <laughs> Nie wszyscy, no nie wszyscy. Znam dobrych księży. Ale jak nie mają dzieci, nie mają rodziny, to co oni mogą powiedzieć? No nic, dlatego trzeba celibat znieść. Ja ojca pytałem o to. Kiedyś, kiedyś celibatu nie było przecież. To tylko ojciec się uśmiechnął do mnie i mówi, ja wiem, że chcesz znieść celibat. No bo jest niepotrzebny, zupełnie niepotrzebny. Po co? Założyli to tylko po to, żeby majątki były w kościele, żeby nie były rozproszone. Wcale tu o duchowość nie chodziło, o jakąś czystość, bo przecież wszystkich, każdy ma, jest, jest pobudzany przez energię seksualną i, i każdy ksiądz ma te same problemy, co każdy inny człowiek. A tym bardziej jak nie ma żony, to, no to ma dzieci w koło. Na ogół tak jeszcze cała parafia się składa na alimenty, przecież tak jest. Są składki specjalne w kościołach na alimenty dla księży. Nie wiem, czy wiecie. <clears throat> No bo tak jest, ale za wszelką cenę i tak chcą tego księdza zatrzymać. Nie chcą go wypuścić, żeby się ożenił z tą kobietą, miał ojcem był i dbał o nią. Nie, on musi być w kościele, bo jest potrzebny. Wolą alimenty zapłacić, dać pieniądze tej rodzinie, ale żeby ksiądz został tutaj i się męczył <laughs> na tym kościelnym grajdołku. To tyle takiej ostrzejszej mowy mojej, ale przecież ja to od początku wiem, ale nie zawsze o tym mówię tak ostro, ale teraz mówię coraz ostrzej, jak widzicie. Te rzeczy dla mnie są normalne, znane, ale teraz mówię jakby innym językiem trochę, inną emocją. To może być w ten sposób powiedziane, inaczej odebrane i, i jest też czas inny, bo w każdym czasie dzieje się coś innego. Jakby. Każdy y, nastrój, pewien, pewna sytuacja światowa powoduje pewien nastrój i w tym momencie ten nastrój można y, zaaplikować mu jakąś inną, znaczy tą samą wiedzę, ale od innej strony i, on, i to załapie, że będzie się inaczej myślało jeszcze. Taka to jest ta psychologia trochę. Psychologia miłości. Warto to wykorzystywać, ale nie dać się ezoteryce, bo tam są same bzdury na ogół. Tam jest parę rzeczy tylko dobrych, reszta są bzdury kompletne, nie ma się co tym przejmować. Bóg się nie rozproszył w, przez niko, w niczym. Jest taka teoria, że Bóg się rozproszył sam, nie ma Boga, tylko wszyscy my stanowimy tego Boga. Pierdoły straszne, wcale tak nie jest. To, to jest wymyślone przez pewnych ludzi, tak samo jak wymyślone jest, wymyślone jest ciśnienie krwi, które było zupełnie wyższe. Kiedyś było sto sześćdziesiąt norma, teraz już sto dwadzieścia, jeszcze chcą obniżać, żeby ludzie chodzili nieprzytomni. I tak samo z cukrem to samo zrobili. I podobnie jest z tymi sprawami duchowymi różnymi. Ludzie coś powymyślają, że nie ma Boga i wszyscy w to uwierzą, książki wydadzą. Komuniści, hura, pół, pół świata nie wierzy w Boga, bo komunizm czy jakiś liberalizm powiedział, że nie ma Boga, książki są. Jakiś Engels coś tam napisał, jakieś inni coś tam napisali, że to wszystko jest fałsz. No i ludzie uwierzyli. Taką mają wiarę potężną, że uwierzą w głupoty. No i uwierzyli. Tak to się dzieje, dlatego trzeba być mądrym. Trzeba dążyć do, najpierw, jak mówię, oczyszczenia, oświecenia, a najważniejsze jest zjednoczenie, bo w zjednoczeniu już was nikt nie oszuka w niczym. Bo już sami czujecie miłość w sercu do nieba, do życia wiecznego, które ci się samo pojawia. O nim będziesz wiedział, wiedziała, nie trzeba nawet książek czytać, będziesz czuł taką emocję w sobie i będziesz wierzył w to i był pewny nawet, że życie wieczne jest, ponieważ twoje emocje, twoja wiedza, twoje myśli o tym ci mówią i świadczą o tym, że musi być coś poza śmiercią. Życie wieczne. I nawet dla komunistów i ateistów też jest życie wieczne, ale oni będą musieli jeszcze trochę wędrować po kosmosie, po planetach albo po tej. Dlatego ojciec Pio mówił, że mm, Że sobie nie odpuszczają. Wszyscy sobie nie odpuszczają, dlatego ten czyściec trwa w nieskończoność prawie. Rodzą się, tracą te życia, setki tysięcy żyć straconych, bo taki komunista książkę wyda i wszyscy tą książką żyją przez ileś tam pokoleń. I kiedyś, pamiętacie, mówiłem już zresztą o tym, o Lenina pytałem, to ojciec Pio mówił, że nie jest w niebie, ponieważ napisał te bzdurne książki, założył tą ideologię i wszyscy je czytają, zwłaszcza w Rosji. Dlatego te pomniki trzeba rozwalać, niszczyć te książki, żeby było jak najmniej mowy i myśli o nim, bo go ściągają z powrotem właśnie jego dzieła. Tak ojciec Pio mi powiedział, dlatego nie może pójść do nieba, będzie ciągle tutaj albo się rodził, albo część jego będzie się rodziła, i czy na gdzie indziej i będzie ściągany na ziemię. Także uważajmy na te rzeczy. Trzeba robić tylko piękne rzeczy, wydawać piękne rzeczy, piękne książki, sztukę, kulturę, to szerzyć, nie szerzyć zła ani żadnej ideologii, ponieważ ci, którzy to robią, będą się potem smażyć w kolejnym wcieleniu. <laughs> Będą im dokuczać, sami wpadną w jakąś następną ideologię, którą, która jest bez wyjścia. I do końca życia będą żyć jakimś komunizmem, jakimś badziewiem, jakąś złą wiedzą i znowu się nie zbawią. I znowu kolejne życie zmarnowane, i kolejne, i kolejne, i kolejne. I tak w nieskończoność prawie ojciec mówi. Więc dbajmy o to, żeby wiedza była czysta, energetyczna, od serca musi ta, ta wiedza być. Musi być umysł czysty, piękny, łagodny i serce czyste, piękne i łagodne. I to już jest blisko do zjednoczenia. Wtedy nic nikomu już nie przeszkodzi. Żadne, żaden guru, żaden ksiądz, żadna ideologia, żaden polityk już nie będziesz na niego nawet zwracał uwagi. No ale dla niektórych trzeba mówić o tych trzech warstwach, czyli oświecenie, to, to, ja, to ja muszę mówić, jak jest o oświeceniu, przedtem to tłumaczyłem. Potem jest, wcześniej było oczyszczenie, to też trzeba mówić, bo do takich ludzi też trzeba mówić, przecież nie wszyscy się zjednoczą tutaj w tym świecie. I dlatego ja nie mówię tylko o zjednoczeniu, ale o drodze do zjednoczenia. Tak Jezus był drogą. <clears throat> Wszystko można było w nim znaleźć, ale i tak Ewangelie zostały wszystkie sfałszowane. Tam prawdy to już w ogóle nie ma, dlatego Furla Horak, katolicy wydali jej książkę, tam oczywiście o tym nie ma. Ja jeździłem do niej z Ludwikiem, z wieloma osobami, ona mówiła, że Ewangelia to już taki archaizm straszny, że po, po, po prostu to już się powinno w ogóle coś innego napisać już <laughs> współczesnym językiem. No to widzicie, ojciec mnie zmusił do pisania tych pism i one są. I one są po to, żeby było można z nich korzystać. Prostym językiem napisane, nie są skomplikowane. Czasami otwarte w większości są te myśli, sami możemy kreować. Niekiedy, niekiedy tam parę wierszy jest trudniejszych, to ojca Pio też pytałem, czy mogą być. Mówi, że tak. Kto tam wyczuje, to będzie wiedział, o co chodzi. Ja dzisiaj jak czytam te trudniejsze wiersze, to już sam nie wiem, co, o co tam chodzi, ale może ktoś się trafi, to zna, zrozumie to. Dobra, to tyle. Pomódlmy się za wszystkich potrzebujących.
dążących przez oczyszczenie, przez oświecenie, do oświecenia i zjednoczenia tą drogę, żeby przejść jak najszybciej. Można to przejść w jednym życiu i zakończyć etap zbawiania się, zakończyć etap niebem. Jest to możliwe, ojciec Pio mówi, że za jednego życia można to osiągnąć, ale nie ma edukacji, państwo śpi, edukuje właśnie w kierunku materializmu, w kierunku ateizmu, wszystko to lewackie jest, no to, no to nie będzie. Ludzie będą, młodzież będą słuchała tych bzdur tamtych szkolnych, no i nie ma postępu, no to będą wracać, bo to wszystko od nas zależy, od naszej edukacji, od tego, jaką wiedzę przekazujemy. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, któż jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. Tą modlitwę mi podał święty Michał Archanioł już dawno, dawno temu, kiedy byłem bardzo skupiony na nim i usłyszałem taki głos, że, żebym taką modlitwę ułożył. I cały czas z nim byłem związany na pewnej fali i tą modlitwę właśnie ułożyłem. I Damianek nasz kochany właśnie zrobił piękną piosenkę. Ja troszkę ją tam jakieś zdjęcia podłożę i będzie, będzie bardzo pięknie to wyglądało. Słucha się fantastycznie. No i zrobił jeszcze wiele podkładów pod Wiesiorynki, Enigmę właśnie ostatnio i tam między innymi Ojca Pio wplątał. No pięknie to będzie brzmiało, będę puszczał, bo podkłady też są ważne. Może czasami za głośno mi wyjdzie, ale to tak jak się słucha już w tym programie, to jest inaczej, a potem w rzeczywistości ciuteńkę inaczej wychodzi. No ale damy radę. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się i do następnego. A, a co? Jeszcze może ile to jest? Jedną myśl przeczytam z trzeciego tomu. Ziemia, choćby nie wiem jak była stechnicyzowana i ekologicznie zdrowa, jednak zostanie dla człowieka wielkim ograniczeniem. Podobnie cały kosmos. Wszechświat jest ciemnym odbiciem oryginału. Stąd w nim tyle problemów. Niedoskonałość jego doprowadza w skrajność i cierpienia. Trzeba umieć się w nim odnaleźć, odzyskać wizję, nadzieję, ciepło kochania. Wówczas odlecimy z niego na zawsze, już bez reinkarnacji. Dlatego ojciec mówił, róbmy wszystko, aby tutaj żyć już ostatni raz. Nie przychodzić już na tą ziemię, na tą lekcję, do tego liceum, czy podstawówki, czy czegokolwiek. Skończyć z tym trzeba, bo to jest po prostu, jesteśmy wpakowani w jakiś <clears throat> trudny świat i trzeba się z niego wydostać. A kto to zrozumie, to będzie żył już ostatni raz. No to jeszcze raz. Do zobaczenia i do następnego.
System miłości.